No to była właściwie najważniejsza diecezja w kościele polskim. No, na różne sposoby starano się, że tak powiem, umniejszyć godność biskupów krakowskich, prawda? No, na przykład, jak Państwo wiedzą, na przykład w ceremoniale królewskim godność koronatora króla dzierżył biskup, arcybiskup gnieźnieński, a pod nieobecność arcybiskupa gnieźnieńskiego wcale nie krakowski, tylko kujawski. Żeby biskupi krakowscy za bardzo się nie wynosili. Sytuacja, kiedy biskup krakowski został kardynałem, była czymś niezwykłym. Długosz o tym pisze wyraźnie. Natychmiast po przywiezieniu insygniów Oleśnickiemu on pojechał na radę, on pojechał na spotkanie z królem, kiedy zbierali się przedstawiciele Rady Królewskiej i otwarcie wobec króla zażądał pierwszego miejsca w Radzie przed arcybiskupem gnieźnieńskim, prawda? Bo biskup krakowski kardynał miał stać wyżej w godności hierarchii kościelnych niż arcybiskup gnieźnieński, który godności kardynalskiej nie dzierżył. Trzeba pamiętać, że no, kardynałowie to, jak mówili średniowieczni kanoniści, specjaliści od prawa kanonicznego, to są, oni, kardynałowie określani byli jako pars corporis papae, część ciała papieskiego. Więc nawet oni byli określani jako takim terminem legatus de latere, czyli de latere to znaczy z boku papieskiego, prawda? Jak gdyby no, częścią ciała rzeczywiście, tego kolegialnego ciała tworzącego Kościół. Więc to jest bardzo, bardzo ważne. No i teraz kolejna wspaniałe berło, że jedyne z tych czterech, które tutaj Państwu pokazujemy, które no, zasługuje na miano arcydzieła, prawda? To jest, ale to nas nie powinno dziwić, jeżeli ktoś z Państwa był z nami w piątek w kościele Świętego Floriana i pamięta ten wspaniały pacyfikał z przełomu XV i XVI wieku, myśmy wtedy z panem Czyżewskim mówili, że to jest najlepszy okres złotnictwa krakowskiego. Nigdy wcześniej, ani nigdy potem sztuka krakowska nie osiągnęła takich wyżyn. No, można powiedzieć tak, to jest berło, które powstało mniej więcej w czasie, kiedy był w Krakowie Wit Stwosz, prawda? To jest berło, które no, ma wszystkie najlepsze cechy krakowskiego złotnictwa, w niczym nie ustępuje wyrobom najlepszych warsztatów złotniczych w Europie, łącznie z Norymbergą. Wspaniałe o wielobocznym trzonie, każdy z boków tego trzonu jest pokryty rytowaną dekoracją maswerkową, przy czym te dekoracje się mijają, to znaczy one są różne na dwóch przyległych bokach. One się alternują. Na dwóch przyległych bokach dekoracja jest różna.
Bardzo piękne są te ryty maswerkowe, natomiast w zwierciadle głowicy widzą Państwo trzy herby. Znowu jeden umieszczony u góry pod tiarą papieską i na skrzyżowanych kluczach, natomiast poniżej dwa w geście kurtuazji heraldycznej kłaniają się herbowi papieskiemu. To są herby Orzeł Biały Królestwa Polskiego pod kapeluszem kardynalskim, a więc odnoszący się do ówczesnego biskupa krakowskiego, kardynała Fryderyka Jagiellończyka. Co do tego nie ma wątpliwości, bo to jest herb orzeł biały, a więc herb królestwa, ale nie pod koroną, tylko pod kapeluszem kardynalskim. No to można to interpretować tylko w jeden sposób. On się odnosi do ówczesnego biskupa krakowskiego, kardynała Fryderyka Jagiellończyka, który był królewiczem i przysługiwał mu herb orzeł biały. A po drugiej stronie jest herb pod koroną, herb Austrii. Czyli tutaj pod koroną dano herb macierzysty Jagiellończyka, herb matki Jagiellończyka Elżbiety Rakuszanki, czyli Elżbiety Habsburżanki. Ten herb, no tak, oczywiście herb Austrii to jako herb Habsburgów pojmowany, tak. Tutaj ten herb papieski jest oczywiście kluczowy. To jest herb rodu Lenzuoli Borgia, z którego wywodził się Aleksander VI. I to jest herb Aleksandra VI, który przyznał godność kardynalską Fryderykowi Jagiellończykowi. Także tu znów zestaw tych herbów, które Państwo widzą w zwierciadle głowicy, poświadcza jednoznacznie, że to nie jest berło rektorskie. To znowu jest berło kardynalskie. A więc berło ofiarowane przez Fryderyka Jagiellończyka, który zapewne otrzymał je jako dar, albo sam sobie je zamówił jako dar, kiedy otrzymał godność kardynalską Akademii Krakowskiej. To berło poświadcza, że w Krakowie pod wpływem Fundacji Oleśnickiego zrodziła się tradycja. Biskupi krakowscy, kanclerze Akademii, którzy dzierżą godność kardynalską, piastują godność kardynalską, ofiarowują swoje berła, jak gdyby w symboliczny sposób przekazując te symboliczne znaczenia, które się wiążą z berłem, rektorom Krakowskiej Akademii.